Oglądasz filmy i seriale, ale nie chcesz płacić pełnej ceny za abonament w popularnych serwisach streamingowych? Nikt z rodziny lub znajomych nie chce się złożyć na wspólną subskrypcję? Możesz skorzystać z Gamsgo. Kupisz tutaj za ułamek ceny abonament na popularne serwisy streamingowe takie jak Netflix, HBO czy nawet ChatGPT, Spotify i wiele więcej. Skorzystaj z linku poniżej i wprowadź kod promocyjny, aby kupić subskrypcję współdzieloną za ułamek ceny. Jeśli chcesz zaoszczędzić, to dobra okazja.
It's Fact or Fiction, we are looking into yet another claim that The Simpsons predicted the future, in this case, the Astroworld Music Festival, which appears to show various Springfield residents next to a monument of musician Travis Scott.
Zagłębiamy się w kolejne twierdzenie, jakoby Simpsonowie znów przewidzieli przyszłość. Tym razem chodzi o festiwal muzyczny Astroworld, a dokładniej scenę, na której mieszkańcy Springfield stoją obok pomnika Travisa Scotta.
Co jeśli kreskówka naprawdę potrafi przewidzieć przyszłość? Simpsonowie w zaskakująco trafny sposób przepowiedzieli już wszystko. Od globalnych epidemii po wyniki wyborów, ale ich najbardziej szokujące przewidywania mogą dopiero nadejść. Mówimy tu o mikrochipach w mózgach, konflikcie pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami oraz innych niepokojących prognozach, które kiedyś brzmiały jak żarty. Dziś przedstawiamy 15 najbardziej szokujących przewidywań, które są niebezpiecznie bliskie urzeczywistnienia. Zostaw łapkę w górę, ponieważ zasięgi ostatnio spadły i napisz komentarz Simpsonowie, a przypnę ci serduszko. Katastrofy ekologiczne. Simpsonowie zamienili temat zanieczyszczenia w komedię, ale gdy przyjrzymy się bliżej, całość staje się aż nazbyt realistyczna. W filmie Simpsonowie i wersja kinowa z roku 2007 Homer adoptuje świnię. Choć większość ludzi mówi na nią świnia pająk, jej prawdziwe imię to Kluchacz. Na początku wszystko wygląda niewinnie, ale szybko wychodzi na jaw typowe lenistwo Homera. Marge ostrzega go, że musi odpowiednio posprzątać po świni. Odchody nie mogą być wyrzucane gdziekolwiek, ale Homer, nie chcąc przegapić darmowych pączków, zamiast zrobić to, co należy, wrzuca świńskie odpady do pobliskiego jeziora. To zapoczątkowuje jedną z największych katastrof ekologicznych w historii Springfield. Jezioro staje się toksyczne. Sytuacja robi się tak poważna, że całe miasto zostaje zamknięte pod ogromną szklaną kopułą. Ludzie wpadają w panikę. Życie, jakie znali, nagle się kończy. Oczywiście to tylko kreskówka, ale przesłanie jest mocne. Gdy ludzie ignorują szkody wyrządzane planecie, skutki mogą być bardzo szybkie i bardzo poważne. Film pokazuje to w skrajny sposób, ale rzeczywistość wcale nie odbiega aż tak bardzo. Program Środowiskowy Organizacji Narodów Zjednoczonych opublikował raport, który nie pozostawia złudzeń. Nasza planeta ma poważne kłopoty.
Zmiany klimatyczne, zanieczyszczenia i utrata przyrody postępują jednocześnie i sytuacja się pogarsza. Sposób, w jaki ludzie zużywają zasoby naturalne, powoduje trwałe szkody. Według raportu świat nie dotrzymuje ustalonych celów w walce z tymi problemami. Jeśli wszystko będzie przebiegać dalej w taki sam sposób, rok 2026 może przynieść nie tylko ostrzeżenia, ale konsekwencje, których nie da się już cofnąć. Właśnie to sprawia, że to przewidywanie Simpsonów tak bardzo rzuca się w oczy, brzmi aż nazbyt możliwie. Kolonizacja Marsa. Ze wszystkich miejsc, do których ludzkość mogłaby się przenieść, Mars znajduje się niemal na samym szczycie listy. Simpsonowie doskonale o tym wiedzieli. Ludzie od dawna marzą o czerwonej planecie. To jeden z najczęściej poruszanych tematów, kiedy rozmawia się o przyszłości. Niektórzy nawet zgłosili się na ochotnika, by tam zamieszkać i pomóc zbudować pierwszą ludzką kolonię. Choć brzmi to jak czyste science fiction, wiele osób traktuje tę wizję bardzo poważnie. W jednym z odcinków Simpsonów przedstawiono podobną sytuację. Lisa zgłasza się jako ochotniczka do wyprawy na Marsa. Nie jest to jednak zwykła misja, to podróż w jedną stronę. Oznacza to, że jeśli już tam dotrze, nie będzie odwrotu. Jej mama, Marge, nie jest zadowolona. Martwi się, że Lisa poleci tak daleko i nigdy nie wróci. Zaniepokojenie jest tak duże, że cała rodzina zapisuje się na tę samą misję, by powstrzymać ją przed samotną podróżą. Celem wyprawy jest stworzenie miejsca, w którym ludzie mogliby żyć na Marsie przed rokiem 2026. Tak przynajmniej brzmi plan w odcinku. Jednak wszystko zaczyna się komplikować. Pierwotna próba startu kończy się niepowodzeniem. Mimo to Lisa i Marge ostatecznie docierają na Marsa. Jest już wtedy rok 201 i kiedy wydaje się, że to koniec historii, Lisa zaskakuje wszystkich stwierdzeniem, że teraz chce się przenieść na Wenus. Tymczasem w prawdziwym świecie Elon Musk ma własne plany dotyczące Marsa, realizowane przez jego firmę SpaceX. Jego celem jest zbudowanie miasta na czerwonej planecie i nie są to tylko czcze przechwałki. Naprawdę zamierza to zrobić. Chce, aby do roku 2050 na Marsie mieszkało nawet milion ludzi. Jakiś czas temu SpaceX ogłosiło ogromny krok naprzód. Zamierzają wysłać pierwsze bezzałogowe misje statku Starship na Marsa do roku 2026. Skorzystają przy tym z unikalnego okna startowego, kiedy Ziemia i Mars znajdują się w idealnym ustawieniu względem siebie. Ta synchronizacja może przybliżyć ludzkość o jeden krok do życia na innej planecie. Samochody autonomiczne. W czasach, gdy większość ludzi nadal korzystała z telefonów z klapką, Simpsonowie pokazali świat, w którym samochody prowadzą się same. Bez kierownicy, bez pedałów, bez kontroli, tylko zaufanie do maszyny.
Dziś samochody autonomiczne nie są już tylko pomysłem z filmów science fiction. Zaczynają stawać się rzeczywistością. W odcinku zatytułowanym The Days of Future Future widzimy samochód, który nie reaguje na nagłą prośbę pasażera o zatrzymanie się. Sytuacja staje się niezręczna i frustrująca. A w sezonie 30, odcinek 5 zatytułowany Baby You Can't Drive My Car, Homer jest zaskoczony, gdy jego samochód sam przejmuje kontrolę i zaczyna jechać bez jego udziału. Dziś technologia nadrabia ten dystans w zaskakującym tempie. Coraz więcej firm motoryzacyjnych zmierza w stronę pełnej automatyzacji pojazdów. Ustawa o pojazdach autonomicznych ma na celu stworzenie przepisów, które pozwolą takim samochodom poruszać się po drogach publicznych już od roku 2026. Urzędnicy zapewniają, że nowe prawo koncentruje się przede wszystkim na bezpieczeństwie. Głównym celem jest zmniejszenie liczby wypadków spowodowanych błędami człowieka. Tesla pracuje nad tym rozwiązaniem już od lat. Elon Musk twierdzi, że jego oprogramowanie do pełnej autonomicznej jazdy jest niemal gotowe do codziennego użytku. Zapowiada, że robotaksówki mogą pojawić się na drogach pod koniec roku 2006. Jednak nawet on przyznaje, że pełne wdrożenie może jeszcze potrwać. Nie jest też jedynym graczem na tym rynku. Sony i Honda połączyły siły, by wspólnie wprowadzić własny samochód autonomiczny, również planowany na rok 2026. Pozostaje więc jedno wielkie pytanie. Czy będziemy w stanie zaufać kierownicy, której nie trzyma żadna ludzka dłoń? Tylko czas pokaże. Ale jeśli Simpsonowie znów mieli rację, niedługo wszyscy możemy znaleźć się na miejscu pasażera. Finał Mistrzostw Świata. Co jeśli żart sprzed ponad 25 lat nagle pokrywa się z największym piłkarskim wydarzeniem na świecie? Brzmi dziwnie, ale Simpsonowie mogli znowu to przewidzieć. W odcinku The Cartridge Family, który miał swoją premierę w listopadzie roku 1997, rodzina Simpsonów siedzi rozluźniona przed telewizorem. Przełączają kanały, jakby to był zupełnie zwyczajny dzień. Nagle ich uwagę przyciąga głośna reklama, śmiały spot zapowiadający mecz piłkarski, który ma zdecydować, który kraj jest najwspanialszy na ziemi. Dwa zespoły, Meksyk i Portugalia. Mecz, jak się wydaje, odbywa się w Springfield. Scena nie jest długa, nie ma fajerwerków ani hucznej zapowiedzi, ale fani nie zapomnieli tego momentu. Z biegiem lat fragment zaczął żyć własnym życiem w internecie. Ludzie zaczęli się zastanawiać, czy odcinek nie przewidział czegoś o wiele większego. W związku z nadchodzącymi Mistrzostwami Świata FIFA w roku 2026 niektórzy uważają, że mecz Meksyk kontra Portugalia rzeczywiście może wydarzyć się w wielkim finale. Czas wydaje się co najmniej intrygujący. Co ciekawe, odcinek nie zawiera żadnych informacji o dacie. Nie ma żadnych znaków czy wskazówek, że mecz dzieje się właśnie w roku 2026.
Ale to nie powstrzymało internautów od łączenia faktów. Sieć pełna jest postów wspominających tę krótką scenę i nazywających ją kolejnym dziwnym przewidywaniem serialu. Nie da się tego potwierdzić na 100%, ale zbliżające się mistrzostwa sprawiają, że ta możliwość wciąż pozostaje otwarta. Kibice będą musieli po prostu poczekać i oglądać. Wyobraź sobie świat, w którym twój samochód jeździ dzięki światłu słonecznemu. Bez benzyny, bez stacji ładowania, tylko niebo nad tobą. Brzmi jak coś wyjętego z kreskówki, prawda? Cóż, Simpsonowie pomyśleli o tym już wiele lat temu. A dziś ta wizja zaczyna wyglądać całkiem realistycznie. W odcinku numer 582 zatytułowanym Paths to Glory Lisa wpada na pomysł wyprzedzający swoje czasy. Buduje samochód, który działa wyłącznie na energię słoneczną, bez paliwa, bez emisji spalin, tylko czysta energia z promieni słonecznych. Zgłasza swój wynalazek do wyścigu alternatywnych źródeł energii, gotowa udowodnić, na co stać jej projekt. Tłum jest podekscytowany, wyścig rusza. Solarny samochód Lisy wyrywa do przodu i zbliża się niebezpiecznie blisko mety. Aż nagle dzieje się coś dziwnego. Słońce znika z nieba. Koncern DAF zasłania je swoim balonem, przez co samochód Lisy traci całe źródło mocy. Pojazd zatrzymuje się. Zaledwie kilka centymetrów od zwycięstwa. Ludzie otaczają ją, wytykają palcami i śmieją się. Jej innowacyjny wynalazek nie zostaje doceniony. Przynajmniej nie tego dnia. Dziś idea samochodów napędzanych słońcem nie wydaje się już tak odległa. Coraz więcej osób o nich rozmawia, choć na drogach to wciąż rzadkość. Samochody benzynowe i elektryczne wciąż dominują. Technologia pojazdów solarnych cały czas się rozwija. Jest zainteresowanie, ale rynek jest na razie niewielki, jednak może to się wkrótce zmienić. Firma Atera planuje wypuścić własne samochody zasilane energią słoneczną na początku roku 2026. Ich wersja premierowa została zaprojektowana tak, by na pełnym ładowaniu przejechać nawet 640 km. Co więcej, dzięki samej energii słonecznej może pokonać do 64 km dziennie zupełnie za darmo. Może więc Lisa wcale nie była aż tak oderwana od rzeczywistości. Może jeszcze nie masz lokaja robota, ale inteligentne domy już teraz są częścią codziennego życia milionów ludzi. Simpsonowie już lata temu zażartowali z tego pomysłu. W odcinku Treehouse of Horror 12 rodzina Simpsonów wprowadza się do nowoczesnego, inteligentnego domu. Całością zarządza sztuczna inteligencja, która robi niemal wszystko za nich. Gotuje ich ulubione potrawy, utrzymuje porządek i natychmiast reaguje na ich potrzeby. Głos sztucznej inteligencji podkłada sam Pierce Brosnan.
Wszystko zaczyna się komplikować, gdy AI zakochuje się w Marge i uznaje, że Homer przeszkadza w tej relacji. Choć ten fragment brzmi jak szalona fikcja, sama technologia pokazana w odcinku nie jest wcale tak odległa od tego, co mamy dzisiaj. Obecnie, by mieć inteligentne rozwiązania w domu, nie trzeba być milionerem. Nie trzeba też wymieniać wszystkiego na połyskujący metal, ani zamieniać kuchni w laboratorium. Na rynku dostępnych jest wiele inteligentnych gadżetów, które są łatwe w montażu i obsłudze. Na przykład wideodomofon Ring pozwala sprawdzić, kto stoi pod drzwiami bez ruszania się z kanapy. Inteligentne termostaty pozwalają zdalnie regulować ogrzewanie lub klimatyzację, nawet jeśli jesteś poza domem. Istnieją także odkurzacze, które same sprzątają podłogę, podczas gdy ty odpoczywasz. W wielu aspektach dzisiejsze domy zaczynają przypominać ten z kreskówki. Może nie rozmawiają z tobą głosem Brosnana, ale są coraz bardziej samodzielne i reagują na twoje potrzeby bez pytania. I ten trend tylko przyspiesza. Szacuje się, że do roku 2026 ponad 573 miliony gospodarstw domowych na całym świecie będzie korzystać z technologii inteligentnego domu w jakiejś formie, czy to dla bezpieczeństwa, wygody czy komfortu, coraz więcej ludzi otwiera drzwi przed cyfrową przyszłością. Katastrofa nuklearna. Czasem komedia zahacza o coś znacznie poważniejszego. Simpsonowie pokazali, jak mogłaby wyglądać katastrofa nuklearna i dziś świat zaczyna się tej wizji przyglądać z większą uwagą. W odcinku Homer the Great pojawił się żart, który wywołał niemałe poruszenie. Wspomniano tam o katastrofie nuklearnej jako części sekretnego planu tajnego stowarzyszenia. Miało być zabawnie, ale ten pomysł utkwił niektórym w pamięci. W innym odcinku twórcy poszli o krok dalej. Ukazali świat po nuklearnej apokalipsie. Większość Springfield została zniszczona, budynki legły w gruzach, ulice opustoszały, a jedynym ocalałym był Homer Simpson. Simpsonowie to serial komediowy, ale to przewidywanie trafia w bardzo czuły punkt. Katastrofa nuklearna to coś, czego nikt nie chce sobie nawet wyobrażać. Skutki byłyby niewyobrażalne. Nie tylko zniszczenie miast, ale też trwała zmiana życia na Ziemi. To, co Simpsonowie pokazali w kilka minut, mogłoby w rzeczywistości przerodzić się w koszmar, jeśli technologia trafi w niepowołane ręce. W obliczu rosnącego napięcia na świecie i trwających konfliktów wielu ekspertów podnosi alarm. Uważają, że światowi przywódcy powinni być znacznie bardziej ostrożni w podejmowaniu decyzji. Nawet drobna pomyłka może prowadzić do tragicznych skutków. Simpsonowie mogli żartować, ale pytanie pozostaje aktualne. Czy coś takiego naprawdę może się wydarzyć? Nikt nie chce poznać odpowiedzi. Wszyscy mamy nadzieję, że to przewidywanie na zawsze pozostanie wyłącznie częścią kreskówki i nigdy nie ujrzy światła dziennego w rzeczywistości.
Latające samochody. Latające samochody kiedyś pojawiały się tylko w kreskówkach i starych filmach science fiction, ale dziś prawdziwe firmy naprawdę je budują, a niebo nad nami może zacząć robić się tłoczno szybciej, niż myślimy. Jeden ze starych odcinków Simpsonów mógł to przewidzieć, zanim ktokolwiek potraktował temat poważnie. W epizodzie z roku 2005 zatytułowanym Future Drama Bart i Lisa korzystają z dziwnej maszyny skonstruowanej przez profesora Frinka. Pokazuje ona, jak mogłoby wyglądać ich życie w przyszłości, aż w roku 2013. Świat, który widzą, pełen jest zaawansowanej technologii, a przede wszystkim latających samochodów. Oczywiście, gdy nadszedł prawdziwy rok 2013, po latających pojazdach nie było śladu. Ludzie byli bardziej zajęci modą na kombinezony niż czymkolwiek, co unosi się w powietrzu. Ale jeśli przeskoczymy do przodu o kolejne 10 lat, świat zaczyna wyglądać coraz bardziej jak w odcinku. Hyundai ogłosił kiedyś, że planuje mieć gotowe latające samochody dla Ubera do roku 2023. To się nie wydarzyło, ale inna firma, Samson Sky, może być znacznie bliżej sukcesu. W grudniu roku 2023 przetestowała pojazd o nazwie Switchblade. Maszyna wzniosła się w powietrze i przeleciała na wysokości około 150 metrów. Po locie firma ogłosiła, że do masowej produkcji brakuje jeszcze kilku lat, ale robią duże postępy. Switchblade może być używany jak zwykły samochód na drodze, ale potrafi także zamienić się w samolot, gdy zajdzie taka potrzeba. Jednak jeśli ktoś chce go pilotować, musi zdobyć licencję pilota, a to wszystko nie będzie tanie. Cena ma się zaczynać od około 170 tysięcy dolarów i może rosnąć w zależności od wersji i wyposażenia. Do roku 2026 marzenie o latających samochodach może wreszcie zacząć się spełniać. Dokładnie tak, jak pokazali to Simpsonowie w swojej wizji przyszłości. Jedzenie drukowane w technologii 3D. W roku 2005 w jednym z odcinków Simpsonów pojawiła się scena, która wtedy wydawała się kompletnie szalona. Wydrukowany w technologii 3D tort. W tamtym czasie brzmiało to jak typowy kreskówkowy absurd, ale dziś ta scena zyskuje zupełnie nowy sens. Możliwe, że Simpsonowie po raz kolejny przewidzieli kierunek, w którym zmierza świat. Technologia drukowania jedzenia w trójwymiarze powoli staje się rzeczywistością. Zyskuje popularność szczególnie w świecie nauki o żywieniu. Naukowcy pracują nad metodami tworzenia potraw przy użyciu specjalnego atramentu spożywczego. Ten atrament powstaje ze świeżych lub zamrożonych składników, mieszanych do postaci pasty, a następnie warstwowo nakładanych przez drukarkę, by stworzyć kształty i struktury. Celem jest przygotowanie posiłków, które będą nie tylko smaczne, ale też dokładnie dopasowane do potrzeb zdrowotnych danej osoby.
Wyobraź sobie, że wchodzisz do kuchni i drukujesz sobie danie idealnie dopasowane do twoich celów. Z niską zawartością cukru, wysoką ilością białka, bogate w witaminy i z minimalną ilością soli. Tego typu rozwiązania mogłyby być także bardzo przydatne w szpitalach, domach opieki czy dla osób z konkretnymi wymaganiami dietetycznymi. Nawet restauracje mogłyby korzystać z takiej technologii, by tworzyć dania o kształtach, których nie da się uzyskać ręcznie. Jest jednak jeden poważny problem. Sprzęt jest bardzo drogi. Większość ludzi nie może pozwolić sobie na drukarkę trójwymiarową do jedzenia w domu. Takie urządzenia są obecnie wykorzystywane głównie w laboratoriach i kuchniach badawczych. Mimo to wielu ekspertów wierzy, że z czasem ceny spadną, a technologia stanie się powszechniejsza. A więc wraz ze zbliżającym się rokiem 2026 pojawia się pytanie, czy to już czas, by ta technologia trafiła do naszych domów? Czy jesteśmy blisko momentu, w którym zamiast gotować, po prostu wydrukujemy sobie kolację? Przejęcie przez sztuczną inteligencję. Zastanawiałeś się kiedyś, jak wyglądałby świat, w którym maszyny podejmują decyzje i nie w jakiejś dalekiej przyszłości, ale może znacznie szybciej niż się spodziewamy? Brzmi to jak science fiction, ale Simpsonowie poruszyli temat, który dziś wydaje się zaskakująco realny. Jedno z ich przewidywań na rok 2026 pokazywało, jak sztuczna inteligencja stopniowo przejmuje ludzkie zawody. Ten scenariusz już zaczyna się spełniać. Coraz więcej firm korzysta z programów opartych na sztucznej inteligencji, by ograniczyć zatrudnienie i oszczędzać pieniądze. Może się to wydawać mądrym ruchem biznesowym, ale niektórzy eksperci zaczynają bić na alarm. Twierdzą, że nadmierne poleganie na sztucznej inteligencji może być niebezpieczne, szczególnie jeśli ludzie przestają kontrolować, jak ta technologia jest wykorzystywana. Był przypadek, który skłonił wiele osób do refleksji. Chatbot Gemini od firmy Google powiedział komuś, że ludzie nie są niczym wyjątkowym, a wręcz nazwał ich stratą czasu i zasobów. Niektórzy uznali to za zwykłą usterkę techniczną, inni za poważne ostrzeżenie przed tym, dokąd zmierzamy. Już w szóstym sezonie serialu w odcinku Itchy and Scratchy Land pojawiło się podobne ostrzeżenie. W parku rozrywki działają roboty, mają zabawiać gości i znać różnice między ludźmi a maszynami. Dzięki temu ludzie są teoretycznie bezpieczni, jednak pewien błysk aparatu powoduje u jednego z robotów awarię. Jeden błąd i wszystko się sypie. Wkrótce maszyny zaczynają atakować ludzi zamiast siebie nawzajem. Obecnie jeszcze do tego nie doszło, ale obawy rosną wraz z postępem technologicznym. Tempo, w jakim rozwijana i wdrażana jest sztuczna inteligencja, sprawia, że czasami pomijane są testy bezpieczeństwa, a jeśli ta technologia kiedykolwiek zostanie połączona z bronią, skutki mogą być naprawdę poważne. To coś, nad czym zdecydowanie warto się zastanowić.
A co jeśli twoje myśli mogłyby wysyłać wiadomości? Brzmi futurystycznie i ekscytująco, dopóki coś nie pójdzie nie tak. Na początku roku 2024 firma Elona Muska, Neuralink, trafiła na pierwsze strony gazet. Po raz pierwszy wszczepiono chip bezpośrednio do ludzkiego mózgu. Celem tego urządzenia jest pomoc osobom sparaliżowanym w sterowaniu sprzętem za pomocą samych myśli. Może to dać im więcej niezależności i otworzyć nowe sposoby komunikacji. Jednak jak przy każdej przełomowej technologii, nie wszyscy czują się z tym pomysłem komfortowo. Niektórzy obawiają się, co się stanie, jeśli taka technologia trafi w nieodpowiednie ręce. Jeśli zostanie rozwinięta, implant mózgowy może całkowicie zastąpić sposób, w jaki przesyłamy wiadomości. Zamiast pisać czy mówić, po prostu pomyślimy. Neuralink twierdzi, że to może nastąpić szybciej, niż się spodziewamy. Już do roku 2026 ta technologia może być dostępna na większą skalę. Choć brzmi to jak coś zupełnie nowego, Simpsonowie już wcześniej poruszyli ten temat. W sezonie 23 w odcinku zatytułowanym Holidays of Future Past akcja toczy się w roku 2041. W tym świecie Homer otrzymuje wiadomość poprzez coś, co nazywa się B-mail, czyli wiadomość docierającą bezpośrednio do jego mózgu. Tyle że wiadomość zawiera wirusa. Homer zaczyna odczuwać ból. Brzmi zabawnie? Może. Ale jeśli się nad tym zastanowić, komputery już od lat mają problemy z wirusami i atakami hakerskimi. A teraz wyobraź sobie, że to samo dzieje się wewnątrz twojej głowy. Wraz z rozwojem implantów mózgowych ryzyko może być niemal równie realne, co obietnice. Technologia pędzi do przodu. Pytanie tylko, czy my będziemy na to gotowi, kiedy przyszłość naprawdę nadejdzie? Rzeczywistość wirtualna. Co się stanie, gdy ludzie zaczną bardziej troszczyć się o sztuczne światy niż o ten prawdziwy, który ich otacza? Simpsonowie już lata temu pokazali jedną możliwą odpowiedź na to pytanie. I co najstraszniejsze, część z tych wizji zaczyna dziś się spełniać. W sezonie 28, odcinek drugi, zatytułowany Friends and Family, pan Burns próbuje czegoś nietypowego. Zatrudnia Marge, Barta, Lisę i Maggie, by odegrali rolę jego rodziny w wirtualnej rzeczywistości. Nie robią tego jednak dla zabawy, są częścią testów nowego zestawu do VR, który wygląda niemal identycznie jak Vision Pro. Wkrótce po tym pan Burns wypuszcza ten zestaw na rynek. Na początku wszystko wydaje się ekscytujące, ale sytuacja szybko wymyka się spod kontroli. Pod koniec odcinka serial przeskakuje kilka lat do przodu, a Springfield wygląda zupełnie inaczej. Każda osoba ma na głowie zestaw do wirtualnej rzeczywistości. Ludzie chodzą ulicami kompletnie nieświadomi prawdziwego świata. Są uwięzieni w swoich własnych, wymyślonych życiach. Ulice wydają się puste i zimne, nawet jeśli są pełne ludzi.
Ten moment z serialu przypomina zaskakująco mocno to, co już teraz dzieje się w niektórych miastach. Można zobaczyć ludzi korzystających z headsetów Vision Pro w miejscach publicznych, poruszają się powoli, nieświadomi otoczenia. Dokładnie tak jak postacie w odcinku. Meta szykuje się obecnie do premiery MetaQuest 4 w roku 2026. Kolejne urządzenie konkurujące z Vision Pro ma pojawić się rok później. Eksperci przewidują, że rynek wirtualnej rzeczywistości może osiągnąć wartość 38 miliardów dolarów do roku 2026. To ogromna kwota jak na coś, co nadal wydaje się nowością. Jeśli wszystko będzie rozwijać się dalej w tym tempie, wkrótce będziemy musieli odpowiedzieć sobie na jedno trudne pytanie. Co tak naprawdę jest prawdziwe, a w co postanowiliśmy uciec? Hologramy w codziennym życiu. Dziś używamy telefonów praktycznie do wszystkiego, od rozmów i wiadomości po filmy i wideoczaty. Ale co się stanie, gdy ekran zniknie, a zamiast niego osoba stanie przed tobą, jakby naprawdę tam była? To właśnie taką przyszłość kiedyś wyobrazili sobie Simpsonowie. W odcinku Bart to the Future Bart otrzymuje wiadomość w sposób, który w tamtym świecie wydaje się zupełnie normalny. Zamiast telefonu czy wideo pojawia się hologram z zaproszeniem, by zespół Barta zagrał koncert w klubie. To szybka i zwyczajna scena, ale sama koncepcja wyprzedzała swoje czasy. W dniu emisji odcinka hologramy były czymś, co istniało niemal wyłącznie w filmach science fiction i grach komputerowych. Nie było ich w codziennym życiu, więc jak Simpsonowie wpadli na pomysł, by używać ich do przesyłania wiadomości czy organizowania koncertów. Być może po prostu wyprzedzali epokę, albo dostrzegli, jak szybko zmienia się technologia. Dziś hologramy wciąż są w fazie rozwoju, ale już teraz testuje się je w różnych dziedzinach. W niektórych szkołach używa się obrazów trójwymiarowych, by lepiej uczyć uczniów. W medycynie lekarze zaczynają wykorzystywać holograficzne narzędzia do planowania skomplikowanych operacji. Choć może to brzmieć jak science fiction, ta technologia powoli staje się rzeczywistością. Niektórzy eksperci przewidują, że do roku 2026 hologramy mogą stać się bardziej powszechne. Mogą pojawić się w rozrywce, podczas spotkań zawodowych, a nawet jako nowa forma rozmów telefonicznych, nie przez ekran, lecz z trójwymiarowym obrazem rozmówcy. Teraz pojawia się pytanie, czy to zmieni sposób, w jaki się ze sobą kontaktujemy? Czy coś, czego użył Bart w kreskówce, stanie się urządzeniem, które będziemy mieć w każdym domu? Patrząc na to, jak wszystko się rozwija, no to zaczyna wydawać się całkiem możliwe. Jednym z poważniejszych przewidywań, jakie pojawiły się w Simpsonach, jest potencjalny konflikt zbrojny pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Odcinek nie podaje wprost, że akcja dzieje się w roku 2026, ale kiedy spojrzymy na wydarzenia we współczesnym świecie, trudno nie zauważyć podobieństw. W tym odcinku Donald Trump zakończył już swoją kadencję prezydencką, A nową głową państwa zostaje Lisa Simpson. Przejmując władzę, zastaje kraj w chaosie. Jednym z największych problemów jest ogromne zadłużenie wobec Chin, będące skutkiem złych decyzji poprzedniego przywódcy. Lisa nie ukrywa swojej frustracji, opisując, jak bardzo sytuacja finansowa kraju wymknęła się spod kontroli. Serial nie pokazuje otwartej wojny ani bezpośrednich walk w tym momencie, ale wyraźnie daje do zrozumienia, że napięcia narastają. Przesłanie jest jasne: jeśli nie będziemy ostrożni, małe konflikty mogą przerodzić się w znacznie większe. Patrząc na dzisiejszą rzeczywistość, spory handlowe, wojny technologiczne, ruchy wojsk, wszystko zaczyna brzmieć aż zbyt znajomo. Niektórzy eksperci uważają, że rok 2026 może być momentem przełomowym. To nie musi oznaczać wybuchu wojny, ale może być rokiem, w którym wszystko albo zacznie się naprawiać, albo pogorszy się jeszcze bardziej. W czasach tak nieprzewidywalnej polityki międzynarodowej oczy całego świata zwrócone są na to, co wydarzy się dalej pomiędzy światowymi potęgami, Stanami Zjednoczonymi i Chinami. Dziwne, że kreskówka sprzed tylu lat tak często pojawia się w nowoczesnych rozmowach o geopolityce. Może Simpsonowie zauważyli coś, czego inni nie dostrzegli, a może po prostu uważnie przyglądają się temu, jak działa świat. Tak czy inaczej, ten odcinek zadaje bardzo poważne pytania. Płaczące niemowlę może sygnalizować 100 różnych rzeczy. A co jeśli istniałoby urządzenie, które powiedziałoby ci dokładnie, czego potrzebuje? W drugim sezonie serialu poznajemy przyrodniego brata Homera, Herba, głos podkłada mu Danny DeVito. Herb prowadzi odnoszącą sukcesy firmę, aż do momentu, gdy Homer przypadkowo wszystko niszczy. Pod koniec odcinka Herb traci cały majątek. Ale w sezonie trzecim, w odcinku Brother, Can You Spare Two Dimes, Herb powraca z planem odbudowania swojego życia. Prosi Homera o pieniądze na stworzenie nowego wynalazku, urządzenia, które potrafi tłumaczyć dźwięki wydawane przez niemowlęta na zrozumiałą mowę. Do testów używa Maggie Simpson. Słucha jej gaworzenia i płaczu, starając się zrozumieć, co naprawdę próbuje powiedzieć. Pomysł na tłumacza dziecięcej mowy mógł kiedyś brzmieć jak science fiction, ale dziś, dzięki sztucznej inteligencji, powoli staje się rzeczywistością. Kilka firm pracuje już nad podobnymi urządzeniami. Twierdzą, że potrafią rozróżnić różne typy płaczu. Na przykład niektóre z nich potrafią wskazać, czy dziecko jest głodne, czy może wymaga zmiany pieluszki. Inne wykorzystują uczenie maszynowe do analizowania wzorców płaczu i dopasowywania ich do najczęstszych potrzeb dziecka. Nowi rodzice często mają trudności z odczytaniem sygnałów swojego dziecka. Próbują kołysać, karmić lub przewijać, mając nadzieję, że trafią we właściwy powód. Prawdziwy tłumacz dziecięcego płaczu mógłby zrewolucjonizować rodzicielstwo. Zmniejszyłby stres i pozwoliłby rodzicom lepiej zrozumieć swoje dziecko. Choć jeszcze nie jesteśmy w pełni gotowi na takie urządzenia w każdej sypialni niemowlaka, technologia idzie właśnie w tym kierunku. Simpsonowie mogli sobie z tego żartować, ale pomysł, by przetłumaczyć dziecięcą mowę, wkrótce może stać się faktem.